Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu G K S Katowice Skra Częstochowa. Spotkanie zakończone zwycięstwem gości jeden zero. Obserwowało je z trybun przybokowej dwa tysiące sto siedemdziesiąt siedem widzów. Z nami jest już trener Jakub Ziółka i poproszę go o komentarz do spotkania.
Dzień dobry, prawie dobry wieczór. Duże gratulacje dla, dla mojego zespołu za, za ten mecz. Duże gratulacje dla, dla mojego sztabu, bo trzy dni pracowali beze mnie, ja tylko byłem w czwartek na treningu popołudniowym. Także bardzo dobra praca. Oczywiście mieliśmy plan na ten mikrocykl i przygotowywaliśmy się na takie momenty, że, że ja będąc na kursie nie będę obecny w jakiejś części mikrocyklu, ale, ale pierwszy raz chyba graliśmy w piątek i, i byłem tylko jeden raz, także jeszcze raz duże podziękowania dla sztabu za, za bardzo dobrą pracę. E, powiem tak, e, zdobywamy siedemnaście, siedemnasty punkt, albo siedemnaście punktów zdobyliśmy w tej rundzie i, i nie ukrywam, że chcemy więcej i potrzebujemy e, więcej e, do tego, żeby zrealizować e, nasz cel. E, myślę, że dwie drużyny się spotkały, które grają taką samą strukturą i, i w bardzo podobny sposób i w ataku, i w obronie i, i byliśmy świadomi, że będą mm, detale decydowały o tym, kto, kto ten mecz wygra i, i myślę, że wygraliśmy go zasłużenie, bo, bo spowodowaliśmy przez naszą powtarzalną grę, taką jak reprezentujemy, czy, czy prezentujemy ją we wcześniejszych meczach, że G K S oddał tylko jeden, jeden strzał. Nie ukrywam, że, że chcemy tworzyć więcej sytuacji bramkowych i być bardziej skutecznym, ale, ale widzimy, że, że tak jak powtarzam cały czas na konferencjach, musimy być lepsi jakościowo w, w ataku. Mamy dłuższy teraz ten okres do meczu z G K S-em Tychy i, i, i grając u siebie na pewno będziemy znowu grali o pełną, o pełną pulę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze. Czy są jakieś pytania?
Maciej Grzesiuk, Katowicki Sport. Podejrzewał pan Gołębiowskiego o takie umiejętności? Tak dużo mądry.
Przed chwileczką w szatni powiedziałem jedną rzecz. Nie, nie, nie zacytuję tego, co powiedziałem, ale, ale trafił pan w punkt. Rzadko kogoś wyróżniam, ale, ale myślę, że, że Radek dzisiaj na to, na to zasłużył. Eee, no i tyle.
Co z Lukoszkiem?
Eee, uraz mięśnia dwugłowego.
Coś więcej można powiedzieć na razie?
No pewno uda się dopiero jutro na, na badania, ale, ale widzieliśmy, że nie był w stanie kontynuować gry tam tutaj przy, przy sprincie, nie przy tym strzale, tylko wcześniej przy sprincie poczuł, poczuł ból i, i pewno go nie będzie jakiś czas.
Czuliście tak przewrotnie, że trybuny wam pomagają dzisiaj w tym meczu?
Nie, no my byliśmy nastawieni na swoją, na swoją pracę e, i, i my umiemy też czerpać energię z tych trybun, bo, bo dobrze się gra w Katowicach. No przecież każdy wie, że, że tutaj się dobrze, dobrze gra i my chcieliśmy dzisiaj dobrze, dobrze grać.
Panie trenerze, jak trudne to jest, żeby stworzyć drużynę, która tak walczy, tak ambitnie, mając nawet dzisiaj na boisku ludzi, którzy składają papiery o rozwiązanie kontraktu, że cały czas są problemy finansowe, a, a mimo to jesteście takim monolitem, pracując, grając z rywalem, który się obraca w takich realiach, w takich warunkach, w których wy możecie pomagać.
Ja bym to słowo walczy zamienił na, na gra, na gra, ale oczywiście mm, wiem, wiem o czym mówimy. No tak jak powiedziałem, my mamy i chcemy mieć jakąś tożsamość. Na pewno dużo, dużo łatwiej nam się to realizuje, będąc u siebie w Częstochowie, bo, bo tak jak powiedziałem, pewno kilka razy wcześniej, może nie wszyscy słyszeli i wiedzą o tym, ale, ale my dopiero od stycznia e, mamy niezłe warunki do, do treningu. Nie mówię o innych rzeczach, bo, bo nie jest u nas doskonale. I to też przekłada się na boisko, że pewne rzeczy możemy realizować, które, które zakładamy, które są gdzieś tam w mojej głowie, realizujemy je poprzez trening i, i potem tak, tak chcemy grać, więc, więc to na pewno wcześniej, nie będąc u siebie, trenując na różnych boiskach, w różnym stanie, w bardzo złym stanie, pewne rzeczy nie były do zrealizowania, do zrealizowania, więc powiem, że graliśmy na punkty. Dzisiaj możemy być powtarzalni w swojej grze i pewno też wszyscy widzieli, że, że prowadziliśmy jeden zero i dalej byliśmy konsekwentni.
Czy jeszcze są jakieś pytania?
Zapomnę do Dziennika Zachodniego też trochę o tą taktykę, ale inaczej. Lubicie bardzo frustrować chyba swoich rywali tym sposobem gry, który prezentujecie.
E, tak, lubimy to robić, e, chcemy to robić. E, wymagam od tego od zawodników, bo, bo tak też widzimy piłkę nożną i chcemy być bardzo intensywni, chcemy grać e, cały czas wysokim pressingiem, e, żeby przeciwnik e, nie był w komfortowej sytuacji, tak bym to powiedział, a, a my, żebyśmy realizowali te, te rzeczy, które, które zakładamy przed meczem.
Spotkania.
Dobry wieczór. Przegraliśmy z zespołem, który, który dzisiaj był od nas całościowo po prostu w całym meczu lepszy i, i, i mimo, że graliśmy w zasadzie w podobnych ustawieniach, to trzeba sobie szczerze powiedzieć, że jednak drużyna Skry dzisiaj to lepiej wykorzystywała. Chociaż z sytuacji takich bardzo mocno podbramkowych można było wskazywać, że nie będzie, nie będzie tutaj jakichś gradu bramek. Jednak trzeba powiedzieć, że strzał zawodnika drużyny gości był zjawiskowy i co tu dużo powiedzieć, właśnie taka forma oddania strzału dzisiaj przeważyła na szale Skry. Gratulu- gratuluję, my musimy po prostu zejść trochę na ziemię i, i, i po tych dwóch zwycięstwach zdać sobie sprawę, że, że dalej piłka jest w grze. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Poproszę o pytanie.
Ciekawe, czy katowicki sport widział trener tego gola gdzieś na powtórkach, coś o zachowaniu Kudły można powiedzieć?
Znaczy to jest zawsze sytuacja, kiedy, kiedy atakujemy, a, a drużyna przeciwna przejmie piłkę i ktoś decyduje się na tak zjawiskowe, zjawiskowe uderzenie, to, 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 to trzeba się zastanowić, czy, czy wina leży również po, po, po stronie bramkarza. Natomiast nie widziałem jeszcze tej bramki bezpośrednio i, i dopiero będę, będę ją analizował i, i, i widział.
Zastanawialiście się, czy sędzia nie gwizdnie tam faulu Olejnika na Dudzińskim?
Zastanawialiśmy się, ale, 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 ale chyba sprawdzanie waru wskazało, że, że faulu nie było.
Trenerze, no, bo dużo się mówi o, o pana osobie, z trybun się różne rzeczy krzyczy, ale czy dzisiaj trener się nie czuje w wała zrobione przez własnych zawodników?
Hmm. Wała? Czyli wała, czyli, czyli że oni mnie oszukują.
No, no bo dzisiaj no, no, trener nie wyjdzie na boisko, nie pobiega za nich.
Nie pobiegam, no nie pobiegam, nie zagram. Natomiast nie czuję się w wała, bo, bo to, to, to ja jestem trenerem i koniec, i kropka. I, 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 i nigdy nie było inaczej w tym klubie i nigdy nie będzie inaczej. Ja zawsze będę odpowiadał za to, jak moja drużyna gra i, i zawsze będę wychodził frontem do wszelkich niepowodzeń. Nie czuję się robiony w wała. Jeżeli moja drużyna gra słabo, to, to po prostu to jest moja też odpowiedzialność.
Oceniasz pan połowę, w tej drugiej połowie powiedzmy coś się cokolwiek zaczęło dziać, ale w tej pierwszej połowie no statystyki to tak naprawdę po pierwszej połowie mieliście same zera i tam trzydzieści sześć procent posiadania piłki, to z czym sobie nie umieliście dać rady dzisiaj?
To.
W czym ta Skra była no, taka mocna?
Tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że drużyny grające w podobnych zestawieniach i w podobnych ustawieniach, wydawało mi się, że Skra dzisiaj była po prostu lepiej dysponowana pod względem, pod względem takiego, takiego podejścia do, do, do tych swoich zadań i, i te działania pressingowe spowodowały, że umiejętności moich piłkarzy nie potrafiły odpowiedzieć u nich czymś takim, aby sobie z tego, z tym poradzić. Tak jak mówię, wiele zespołów ma różne zespoły i różne jakości i, i różnych piłkarzy. My i Skra, wydaje mi się, że mamy podobnych. Dzisiaj Skra była po prostu lepiej dysponowana, wydaje mi się, mentalnie w kwestii założeń taktycznych i, i, i potrafiła sobie z nimi poradzić. Ja miałem taką nadzieję przed meczem, że to my będziemy z tej strony, ale no niestety Skra okazała się lepsza.
Myśli pan, że zawodnikom trudno jest się wyłączyć z takiego festiwalu szyderstw, gdy cały czas jest ole, potem piłka odskakuje przy przyjęciach?
Zawodnikom się trudno jest wyłączyć z tego rodzaju szydery, kiedy za każdym razem jest ole, a po złym przyjęciu piłki następują szydercze brawa.
Trudno.
Proszę?
Trudno jest się wyłączyć.
Bardzo trudno. Ale to zawodnikom, nie mi.
Czy jeszcze są jakieś pytania?
Kiedy Figiel wróci?
No mam nadzieję, że będziemy robić wszystko, aby, aby, aby w kierunku meczu z Chrobrym Głogów mógł dojść do pełnej dyspozycji. Natomiast to jest kwestia raz lekarska, a dwa niedyspozycji treningowej w tych dniach. Także my możemy mówić, że Rafał będzie zdrowy na, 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 na Chrobry, ale, ale na razie nie trenuje.
A już ma te problemy tam ze sobą?
Tak, tak.
Jeszcze bym zapytał, bo Miałem takie wrażenie oczywiście, no, ja mogę sobie okiem laika na to patrzeć, że jeśli jakieś zamieszanie generowaliście, kreowaliście w tej drugiej połowie, to za sprawą Kościelniaka. On dosyć relatywnie szybko zszedł. To, to...
To dokładnie, to są, to są, to są pewnego rodzaju, potem pewnego rodzaju przemyślenia, które, które moglibyśmy ciągnąć tutaj długo przed zmianą. Rzeczywiście Dominik bardzo dobrze wszedł w pole karne i, i coś tam, i coś tam, coś tam się wydawa, wydawało, wydarzyło. Wydawało mi się, że, że zmiana jednak ustawienia i posłanie do przodu dwóch napastników jest jakby celem nadrzędnym. Ale to, to też nie zadziałało tak, jakbym sobie życzył.
Dziękuję. Czy są jeszcze,
Ja mam jedno pytanie do trenera. Trenerze, a propos obrońców, bo dzisiaj chyba pierwszy raz zagraliśmy w takim, że tak powiem, tercecie. Co z Danielem Tanżyną? Bo on tak cały czas siedzi na tej ławce, a, a gdzieś tam stoper z trybun wchodzi do pierwszego składu i takie mam pytanie, czy coś jest z jego formą, czy...
Tak. Tak.
czy...
Nie, zawodnicy najnormalniej w świecie rywalizują o swoje miejsce w zespole i, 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 i ta rywalizacja idzie, idzie jakby pełną, pełną parą i, i, i musimy podejmować różne decyzje. Tak jak wiemy, tutaj i kartki, i pewnego rodzaju mecze. Daniel dostał szansę w tych pierwszych meczach, jednak zauważyliśmy, że tam były pewnego rodzaju pomyłki, które nas też drogo kosztowały. Później grali na zmianę zawodnicy, to przez Jaroszek, to przez Kołodziejski, Janiszewski. Zdrowa rywalizacja i postanowiliśmy, że, że w najlepszej dyspozycji, w szczególności znając też aktywność, mobilność Filipa Kozłowskiego, postanowiliśmy, że, że, że to jest najlepsze posunięcie. Tutaj nie ma żadnego innego drugiego dna, tylko i wyłącznie forma, forma, którą uznajemy dla zawodników na mecz.
Okej, to ja dziękuję, nie mam więcej pytań.
Jasne.
Dzisiaj na luźno.
czy są jeszcze jakieś pytania?
Rafał Michel, Dziennika Zachodniego, trochę do tego, co powiedział Maciek, może nie użyłbym słowa wał, natomiast zastanawia mnie zmiana mentalnościowa zespołu po tej walce w Tychach, po, po pokonaniu Łęcznej. Dzisiaj naprawdę mam wrażenie, to co pan trochę powiedział, że przegraliście wolicjonalnymi cechami, tymi takimi ambicjonalnymi. Jak można wytłumaczyć taką przemianę zespołu, który wydawałoby się powinien raczej dostać wiatr w żagle po dwóch wygranych i liczyć te punkty dzielące go od strefy, strefy barażowej, a nie, a nie wplątywać się po raz kolejny na własne życzenie w walkę o utrzymanie?
Tak. Pan, tutaj rzeczywiście moglibyśmy rozmawiać chyba też z boku z pewnego rodzaju psychologią sportu i, i z tego, jak to wszystko wygląda. Czy, czy, czy pewnego rodzaju moment, kiedy wygrywa się i, i nabiera się pewności, ale znowu pewności siebie, że, że to, co najtrudniejsze za nami, ale z drugiej strony przecież każdy sportowiec powinien dążyć do tego, że, że chce wygrywać kolejny mecz. Czyli wydaje mi się, że akurat ten aspekt tylko i wyłącznie, że dziś nie chcieli, a wcześniej chcieli, odpada. Nie? To, to wydaje mi się, że to odpada z, po prostu z logiki. Potem dochodzą do tego tylko umiejętności, szczere, zwykłe, najnormalniejsze i, i, i sam mecz. I raz on się układa lepiej, wydaje się, że drużyna przewodzi, wygrywa, jest lepsza, a raz wydaje się, że, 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 że jest słabsza i, i za chwilę jest taka narracja, że wydaje nam się, że im się nie chce.
A niekiedy ten przeciwnik, który jest na boisku, daje po prostu takie warunki, a tych umiejętności z drugiej strony nie ma na tyle, aby im się przeciwstawić, że wydaje mi się, że, że w tym momencie dochodzi do tego, że nasza drużyna jest o tyle, o tyle yy, bezradna czy słabsza, że, że trzeba sobie zdać sprawę, że wynik remisowy jest wynikiem bardzo konkretnym i dobrym w tym danym momencie. Jeżeli przychodzi to, że tracisz tą bramkę w takich, a innych okolicznościach, to potem ta narracja jest taka, że ach, bo ostatnio grali tak świetnie, a, a dzisiaj nie. No to nie jest tak. Wcale tak świetnie nie grali i, i trzeba sobie zdać sprawę, że albo Górnik Łęczna, albo G K S Tychy również miał sytuację z G K S-em Katowice i, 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 i tam mogły paść bramki. Natomiast sama kwestia budowy meczu i tak dalej, i tak dalej, jak to wygląda, to trzeba sobie zdać sprawę, że nasi zawodnicy moim zdaniem dali wszystko dzisiaj, co mogli, w jakiś sposób z tych kwestii wolicjonalnych, tylko po prostu w danym momencie mamy takie, a nie inne umiejętności. I też sobie musimy szczerze powiedzieć, że, że my jako trenerzy staramy się te ich umiejętności może ukryć kwestią tego, jak mamy grać. I, i, i często to, to wychodzi, a niekiedy jak to zawiedzie, no to po prostu mamy taką narrację, że kurczę, jak mieliśmy grać, nie graliśmy, niestety przegraliśmy, a z drugiej strony pada pytanie, czy, czy im się chciało. Na pewno im się chciało, na pewno im się chciało i, i, i na pewno dali wszystko, natomiast raz wychodzi lepiej, a raz wychodzi po prostu gorzej, a dzisiaj wyszło słabo.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję. No, okej, okay, śmiało.
Łukasz Pawlik, gol kropka p l. Miałem pytanie, bo tutaj trener powiedział, że nie do końca jest przekonany tutaj, czy zespół grał lepiej w tych poprzednich meczach względem dzisiaj. Natomiast statystyki wyraźnie pokazują z Górnikiem Łęczna dwadzieścia jeden sytuacji, tydzień temu siedem, no a dzisiaj to pierwsza połowa no to zero do siedemdziesiątej piątej czy ósmej minuty było zero strzałów.
Tak. Tak. Tak.
No to tutaj coś jest niespójne.
Nie, to jest prawda, to, to nie, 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 to, to żeby mnie dobrze zrozumieć, to, to nie chodzi o to, że, że ja mówię, że myśmy na pewno dzisiaj grali tak samo jak na przykład z Łęczną, to nie. Mieliśmy taki sam pomysł i mieliśmy realizować. Przeciwnik natomiast dał takie, a nie inne, re, takie inne warunki, a myśmy się starali odpowiedzieć tymi swoimi warunkami. W meczu z Łęczną czy z Tychami rzeczywiście stwarzaliśmy sytuację, odpowiadając po prostu relatywnie tymi swoimi rzeczami, które chcieliśmy założyć. I, i to przekładało się na, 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 na stworzone sytuacje. A dzisiaj ten moment takiego napędu i na to, żeby stwarzać sytuacje groźne pod y, bramką przeciwnika, nie nastąpił. I w, tej, w tym elemencie rzeczywiście yy, wypadliśmy blado i słabo. Natomiast ja mówię, globalnie nie wydaje mi się, żeby zespół dzisiaj był w jakiś sposób niedysponowany tylko dlatego, że, że tych sytuacji nie stworzył i że, że jemu się dzisiaj nie chciało. To nie o to chodziło. Zespół chciał, przeciwnik stworzył bardzo trudne warunki do tego, żebyśmy te sytuacje stwarzali, zabezpieczył pewnego rodzaju rzeczy, które, które, które wyczytał z tego, w jaki sposób my gramy, tak jak myśmy zrobili na przykład w meczu z Łęczną albo albo z Tychami. To jest niekiedy strategia i, i pewnego rodzaju rozwiązania i jednocześnie też na pewno dyspozycja dnia danego zawodnika, jednego czy drugiego. No dzisiaj zawiedliśmy pod względem budowania takiej narracji ofensywnej, bo, bo znowu nie można powiedzieć, że w defensywie staliśmy i tylko czekaliśmy na wyrok, bo znowu z drugiej strony Skra nie miała aż tylu sytuacji, jak na przykład nie, niejednokrotnie przeciwnicy, którym żeśmy wygrywali. Także to jest niekiedy taka wojna, wojna systemu, wojna, wojna tego, w jaki sposób chcemy grać. Ktoś się okazuje lepszy, ktoś słabszy i, i, i dzisiaj na pewno, tak jak powiedziałem na początku, oddaję, że, że to jest zasłużone zwycięstwo Skry, chociaż po strzale, który, który niekoniecznie musiał wpaść do bramki.
Też jeśli pan pozwoli, to jeszcze chciałbym się odnieść do pana słów, no bo powiedział pan, że mm, te szyderstwa nie pomagały tutaj dzisiaj piłkarzom, natomiast tak na dobrą sprawę, no to najwięcej tych szyderstw poszło w kierunku pana osobiście.
To jest.
I czy to nie powinno właśnie wyglądać mm, tak z psychologicznego punktu widzenia, że piłkarze gryzą trawę właśnie dla pana, jeśli są z panem?
Wydaje mi się, że my i drużyna jesteśmy, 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 jesteśmy całością, także yy, wydaje mi się, że te pytanie wcześniejsze, to, to ta, ta szydera to szła akuratnie w te, w te podanie i, i jedno, drugie, trzecie i tak dalej. To jest zawsze trudniej drużynie. Yy, Mi, mi rzeczywiście nie jest łatwo z takim, z taką, z taką narracją, ale my, my z tym nic nie, nie, nie zrobimy. My musimy po prostu zdać sobie sprawę, że akurat nie tak tutaj jest i, i i przyjąć to. Ja nie będę narzucał na pewno, na pewno, na pewno na, na zespół, na pewno tej presji, żeby ona miała grać dla mnie. Wydaje mi się, że tą pracę, którą żeśmy wykonali przez ten czas, który tutaj jesteśmy, to wykonujemy na tak wysokim poziomie i, i sprawdziliśmy tyle dużo e, frajdy kibicom G K S-u Katowice, że dzisiaj to jest troszeczkę na wyrost, niesprawiedliwe, ale, ale to ja nie jestem od doceniania. To, to są normalne efekty, które po prostu gdzieś na trybunach w Katowicach są i, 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 i trzeba je umiejętnie, wydaje mi się, przyjąć. Natomiast to na pewno nie są ani miłe rzeczy, ani dla mnie, ani dla drużyny, a my jesteśmy zawsze jednością i, i jeżeli, jeżeli uderza to w zawodnika, bądź w trenera, bądź, bądź w zespół razem, to wszyscy, wszyscy na pewno nie czujemy się z tym komfortowo. Natomiast powinniśmy na boisku pokazać, że jesteśmy lepsi i, i w tym momencie to wszystko, co się dzieje wokół, powinno być tylko dodatkiem, a, a niestety nie jest.
Arek, po tych dwóch zwycięstwach, no, trudno zrozumieć, co się dzisiaj stało. Jakbyś mógł ocenić to spotkanie.
No tak, myślę, że co tutaj nie powiem i co nie ocenię, to, to nie będzie na pewno jakoś pozytywnie odbierane i też nie chciałbym na gorąco tutaj oceniać, bo, bo jest nas duże rozgoryczenie i, i taki mecz jak dzisiaj nie może nam się przytrafić, tym bardziej tutaj w domu po, po tych ostatnich dwóch zwycięstwach. Dzisiaj ta porażka i, i można powiedzieć, że te ostatnie dwa zwycięstwa no, nie za dużo znaczą, tak? Także duże rozgoryczenie, duży smutek, ale, ale trzeba się brać do roboty, bo, bo inni nie próżnują.
I to jest niestety po raz kolejny w tym sezonie przydarza nam się coś takiego, że po, po dobrych meczach yy, no gdzieś, gdzieś jest spadek tej formy. Przed nami mecz z Chrobrym Głogów, no i nie pozostaje nam nic innego, jak, jak po prostu też podnieść się mentalnie.
Zgadza się, na pewno, na pewno jest tu fajna grupa ludzi, która, która w tych najcięższych momentach nigdy, nigdy tych głów nie spuści i na pewno e, taki mecz nie spowoduje takiej sytuacji, że, że ktoś faktycznie tą głowę spuści. Musimy, musimy się szybko zbierać, bo, bo zaraz mamy kolejny i to bardzo ważny mecz i, i trzeba robić wszystko, żeby, żeby jak najszybciej tych punktów nazbierać jak najwięcej.
Dajemy tlen tym drużynom z dolnej części tabeli. To jest też taka, jakaś taka przypadłość G K S-u.
No nie jest to zbyt pozytywna sytuacja i, i na pewno nas to bardzo boli, bo, bo wiemy, że, że w tej rundzie faktycznie z tymi zespołami z dołu gdzieś tam dużo tych punktów pouciekało i, i tak jak mówię, no my też jesteśmy tym bardzo rozgoryczeni, też szukamy co, co by tu zrobić lepiej, żeby, żeby te punkty zostawały przede wszystkim u nas w domu, bo, bo to jest, myślę, też nas, nasz, nasz duży ból, że, że te mecze przede wszystkim domowe tak, tak gdzieś tam oddajemy i, i tracimy punkty.